Cześć, witaj na kanale Viz Academy, szkoły uczącej tworzyć wizualizacje architektoniczne. W dzisiejszym materiale chciałem Ci pokazać, jak stworzyć takie liście leżące na trawniku, może gdzieś na drodze czy chodniku, generalnie tam, gdzie mogły spaść z drzewa. No i do tego wszystkiego będziemy wykorzystywać narzędzie Chaos Scatter dostępne w Coronie 8. Takie liście możemy stworzyć po to, żeby ta nasza wizualizacja po prostu była taka przyjemniejsza w odbiorze, a te wizualizacje, które widzicie, zostały też wykonane przez naszych studentów, którzy właśnie w taki sposób urozmaicili swoje obrazy. No i zanim do wszystkiego przejdziemy, chciałbym Ci się przedstawić. Ja nazywam się Mikołaj Cierlak. Generalnie na co dzień zajmuję się tworzeniem wizualizacji architektury średniej i dużej skali. Robię to przede wszystkim na potrzeby konkursów architektonicznych, ale też gdzieś do marketingu dla różnych działów, które współpracują ze swoimi inwestorami. Więc tworzę różne wizualizacje. Przede wszystkim jednak są to konkursy, na przykład takiej architektury jak tej, czy na przykład takie obrazy jak tutaj. Sam też brałem udział w wielu konkursach, więc wiem, jak to wygląda. Studiowałem na Politechnice Śląskiej w Gliwicach na Wydziale Architektury, więc też tam troszeczkę poznałem wszystkiego od środka. Czasami tworzymy też takie fajne wizualizacje koncepcyjne, tak jak tutaj, gdzie chodziło na przykład o to, żeby odtworzyć Berlin ze zdjęć jeszcze sprzed wojny i połączyć go z tą tkanką, która już istnieje teraz, która została wybudowana w czasie po drugiej wojnie światowej, więc te tematy są czasami naprawdę bardzo ciekawe. No i tworzenie też wizualizacji wcale nie musi być nudne i to nie musi być tylko deweloperka. Więc tak jak wspomniałem, generalnie zajmuję się tworzeniem wizualizacji, robię to od wielu lat, wszystko zaczęło się jeszcze przed studiami, no i tyle z krótkiego wstępu, przejdźmy do rzeczy. W tym nagraniu nie będziemy się zajmować podstawami 3ds Maxa, informacje odnośnie tych podstaw znajdziesz w innych materiałach. Więc przejdźmy teraz do tworzenia tego liścia. Na samym początku chciałbym Ci przedstawić scenę, którą tutaj stworzyłem. Jest to coś takiego. Już widzimy, że te liście są na samym dole. Tutaj tylko schowam sobie jedną warstwę, którą też przygotowałem z tym scatterem, którego będziemy używać, z tymi liśćmi, które są już w tej scenie. Bo generalnie musimy zacząć od tego, że musimy stworzyć prostą geometrię, na który nałożymy materiał liścia z mapą Diffuse i z mapą Opacity. I tutaj chcę Ci pokazać, jak taki render wygląda z liśćmi i bez liści, dlaczego to może być właśnie coś ciekawego w naszych scenach. Troszeczkę sobie przesunę te nasze okno tutaj. No i tutaj włączę sobie jeszcze region, żeby zobaczyć, co się tutaj na tej scenie dzieje. No i widzimy, że tutaj mamy liście i teraz odłączę sobie tą warstwę scatter stare liście. No i zobaczymy, że teraz ta scena bez tych liści troszeczkę tak pusto wygląda. To znaczy moglibyśmy to zostawić, możemy też to dodać, żeby właśnie wzmocnić na przykład ten efekt tutaj, który jest, a mamy właśnie taką jesień, taki klimat jesienny. Więc zrobimy to od nowa, zastopuję ten render i przejdziemy sobie do nowego 3ds Maxa, w którym stworzymy sobie na samym początku plane. Ustawimy mu na przykład 10 na 10 cm.
I ustawimy sobie segment 10 na 10. To na samym początku jest taki must have. W następnym kroku wybierzemy sobie modyfikator FFD 4x4x4, złapiemy boczne werteksy, tak jakbyśmy chcieli lekko wygiąć właśnie ten liść w taki sposób jak teraz, ok? No i teraz musimy przejść do stworzenia takiego odpowiedniego materiału. Jak to zrobić? Klikamy M na klawiaturze, wchodzimy sobie w Slate Material Editor. Ja troszeczkę to okno powiększę. Oczywiście jeśli nie masz Slate Material Editor, musisz kliknąć w Modes i wybrać sobie Slate Material Editor. W następnym kroku wybierzemy sobie Materials Corona, Corona Physical MTL, bo właśnie w Coronie będziemy ten materiał nasz opracowywać. W następnym kroku musimy dodać sobie tekstury do slotu Base Color, więc z tego miejsca przeciągnę sobie w lewo, klikam Maps, Corona i Corona Multi Map. Następnie w tym Corona Multi Map klikam Batch Load Textures i wybieram wszystkie moje przygotowane liście w taki sposób. Klikam Enter i po prostu wczytuję te wszystkie tekstury. No i widzimy, że już nasz liść pojawił się na naszym plane'ie. Kliknę sobie jeszcze w ten box i po prostu go usunę. A tutaj, przybliżając się do naszego liścia, włączę sobie render i zobaczę, co tutaj się dzieje. No i na razie mamy po prostu płaszczyznę z czarną taką obramówką. Tego nie chcemy. Żeby to wyciąć, musimy użyć Map Opacity, więc klikamy znowu M na klawiaturze, klikamy prawym, wybieramy Maps, Corona, Corona Multimap. I z Corona Multimap też klikamy Batch Load Textures i wybieramy sobie wszystkie mapy Opacity tutaj, a następnie przeciągamy to do slotu Opacity w tym miejscu, w Opacity Color. I już widzimy, że nasz liść poprawnie się wyciął. Więc w taki sposób będziemy tworzyć liście. Oczywiście jeszcze musimy troszeczkę popracować nad tym liściem, bo pod kątem możemy zauważyć, że on jest taki matowy, jasny. To nie jest efekt, który pożądamy, będziemy inaczej to ogarniać, a jeszcze zanim to zrobię, to skopiuję sobie ten liść na przykład 10 razy za pomocą opcji Instance. No i zobaczymy teraz też, że dzięki temu, że wkleiłem właśnie różne tekstury przez Corona Multimap, mamy różne liście. No i dzięki wykorzystywaniu Chaos Scattera będziemy widzieć, że te liście też będą różne, więc dzięki temu będziemy mieć taką różnorodność, która jest ważna przy tworzeniu wizualizacji. Możesz to też zrobić oczywiście z jednym liściem i to też będzie dobrze wyglądać, jakby jak najbardziej jest możliwa taka opcja. Więc teraz tak, wchodzimy sobie w nasz materiał Corona Physical MTL i pobawimy się troszeczkę odbiciami i translucencji, które też jest ważne w tym wszystkim. Dlatego teraz ustawimy sobie roughness na 0,3, który odpowiada za odbicia i taką chropowatość, i ustawimy sobie na 1,01. No i widzimy, że te liście troszeczkę straciły tych odbić i właśnie o to chodzi, bo też za chwilę włączymy sobie opcję Thin Shell No Inside, a następnie w Translucency wpiszemy sobie na przykład 0,2 w parametrze Fraction. I to spowoduje, że nasze liście teraz będą lekko przezroczyste.
No i żeby ta przezroczystość też miała taki kolor tych liści, musimy wpiąć do slotu Translucency Color odpowiedni po prostu mapę. I żeby to zrobić, to teraz przesuniemy sobie Corona Multimap troszeczkę w lewo i przepniemy sobie tutaj Corona Color Correct. Następnie z tego Corona Color Correct znowu stworzymy sobie nowe Corona Color Correct, które wepniemy sobie do Base Color. I następnie skopiujemy sobie te Corona Color Correct w dół i przepniemy je do Translucency Color. I już możesz zauważyć, że te liście troszeczkę zmieniły kolor. I teraz tak, to co musisz wiedzieć, to to, że w tym miejscu Translucency Color, czym jaśniejsza będzie ta mapa, tym też jaśniej będą, jakby jaśniejsze będą te liście, to znaczy one będą więcej tych kolorów przenosić, one będą bardziej takie transparentne, ale nie przezroczyste, tylko przepuszczające światło. Więc czym jaśniejszy kolor, tym te liście też będą jaśniejsze. Tutaj oczywiście nie przesadzamy. A gdy wepniemy sobie tą mapę Color Corona Correct do slotu Base Color, no to tutaj trzymamy raczej tą mapę troszeczkę ciemniejszą, bo to jest właśnie ten diffuse, który będzie widoczny w cieniu. Wszystko też zobaczysz już na tej konkretnej wizualizacji, którą będziemy przygotowywać później. Na razie tutaj opracujemy sobie ten materiał, więc mamy teraz już jakby nasz diffuse, czyli base color przygotowany. I teraz chciałbym też Ci wytłumaczyć, po co jest ta mapa tutaj, czyli Corona Color Correct przed tymi dwoma mapami Color Correction. Z tego względu, że tutaj mamy taką opcję jak Hue, Saturation i Gamma i teraz dzięki temu, zmieniając sobie opcję w tym miejscu, będę oddziaływać zarówno na Base Color i Translucency Color, które powinny być razem zgrane. Jeśli one by nie były zgrane, na przykład tutaj byśmy mieli na przykład bardziej taki kolor inny, no to ta przezierność względem tego, jak ten materiał wygląda, mogłaby być inna. Dlatego tutaj staramy się trzymać te dwie mapy zawsze na tych samych opcjach. Tutaj sobie zmieniamy na przykład jasność, a w tym Corona Color Correct zmieniamy sobie barwę, która będzie wspólna potem dla tych dwóch kolejnych map. Więc w tym miejscu możemy sobie zrobić te liście bardziej żółte, pomarańczowe, jakiekolwiek byśmy nie chcieli. Zostawimy je po prostu troszeczkę bardziej żółte już na ten przykład. No i wejdziemy sobie jeszcze do opcji do Corona Multimap, bo tutaj też jest parę ciekawych parametrów, które warto przejrzeć. Teraz to Corona Multimap też mogę w odpowiedni sposób modyfikować, więc teraz, gdy w Hue Random wpiszę sobie na przykład 100, możemy zobaczyć, że te liście mają albo bardziej niebieską, albo bardziej żółtą barwę. Dzięki Hue Randomization będziemy mogli modyfikować barwy tych liści, ale musimy tutaj ustawić tą wartość nie na taką skrajną, po prostu nie na 100, a na przykład na 10, bo to spowoduje, że te liście będą lekko odchylać się od tej głównej naszej barwy. Więc jeśli mamy 100, to jest przesada, ale na przykład możemy tutaj zostawić sobie 10 No zostawmy 10, czyli te liście teraz będą bardziej kolorowe, to znaczy będą bardziej takie zróżnicowane. Kolejny parametr to Saturation Random. W Saturation Random będziemy mogli zmienić sobie wartość saturacji, czyli jeśli ustawimy sobie 100%, to w tym momencie liście będą albo na maksa zdesaturowane, albo na maksa nasycone. No i też oczywiście nie stosujemy w przypadku liści takich wartości, tylko też możemy sobie potestować wartość, na przykład 10, znaczy 1, 5, może 10, zobaczmy, co jest przy 50, ok, za dużo, te liście są za blade, więc wejdziemy sobie na przykład do 20, no ok, jeszcze za mocno, 10, 5, zostawmy 5%, wydaje się to w porządku teraz tutaj. No i zostaje nam jeszcze parametr gamma random, który pozwala tutaj zmienić jasność tych liści, czyli on będzie powodować przy 100%, że albo liście będą właśnie takie czarne już zupełnie, albo białe, albo takie, albo takie. Musimy też tą wartością ostrożnie gdzieś manewrować, regulować. Możemy na przykład ustawić sobie 1, porównać z zerem. No nie widać żadnej różnicy. 10. Ok, widać, że już jest za dużo, więc na przykład zostawimy sobie 2,5. No i to jest gdzieś taka wartość, która pozwoli nam te liście w taki fajny sposób tutaj różnicować. Gdybym sobie jeszcze te liście skopiował teraz, na przykład w taki sposób tutaj, jeszcze dziesięciokrotnie, no i zmienił na przykład te gamma random, to będziemy widzieć na większej przestrzeni, jak te liście się zmieniają. Więc wyobraź sobie teraz, że mamy masę tych liści pod jakimś drzewem i teraz możemy właśnie w taki sposób zmieniać ich zabarwienie, jakieś takie proste rzeczy. Więc mamy przygotowany materiał naszych liści i on właśnie w taki sposób wygląda. Przyjrzyjmy sobie jeszcze ten materiał, jak on jest zbudowany. Więc mamy na samym początku Corona Bitmap, które jest w ilości 7 sztuk wpięte do Corona Multimap. W Corona Multimap też pamiętaj, że możesz na przykład mieć jedną mapę ustawioną w taki sposób, że będzie jedna tekstura i ustawiony item count na 1. W tym momencie po prostu będziemy mieć jedną teksturę. Jeśli sobie jeszcze przerenderujemy, tutaj też musimy usunąć te bitmapy, ustawić też item count na 1, to w tym momencie po prostu będziemy mieć jeden liść, który będzie się kolorystycznie różnie wyróżniać. A wrócimy sobie do tych opcji, ja tu zastopuję i zrobię sobie Ctrl Z. Ok, mamy to. No i lecimy dalej. Tutaj mam po Corona Multimap wpięte Corona Color Correct, które dzieli się na Color Correct, które idzie do Base Color i Corona Color Correct, które wchodzi do Translucency Color. Tu oczywiście też mamy te same mapy Opacity, jakby maski tych tekstur głównych, które wchodzą do Opacity Color. I w samym materiale musimy sobie ustawić tutaj opcję Thin Shell Noise Side, następnie Roughness na 0,3, IOR na 1,01, chyba że chcielibyśmy bardziej odbijające liście, to możemy ustawić sobie IOR na 1,02, 1,3. Tu w zależności też na przykład od klimatu, jaki robimy, bo jeśli miała być to na przykład deszczowa pogoda w jesienny dzień, to raczej przyda się więcej odbić. Też wtedy moglibyśmy sobie zmienić roughness na przykład na 0,1, żeby te refleksy po prostu były bardziej widoczne w tych liściach.
Więc to wszystko tutaj i oczywiście Translucency Fraction na 0,2 i w taki sposób ten materiał tworzymy. Przejdziemy sobie teraz do 3ds Maxa z naszą główną sceną i w tej scenie przygotujemy sobie po prostu te liście za pomocą Chaos Scattera, który po prostu posłuży nam do rozsiewania tych liści w taki bardzo randomowy sposób. Więc chowam sobie to okienko, Frame Buffer, przejdę sobie w rzut boczny, tu już widzimy jakiś scatter z trawą, więc ja sobie jeszcze te elementy pozwolę przesunąć troszeczkę w tą stronę i zbliżymy się do naszej liści. Ja będę używał te bardziej pogięte z tego miejsca. Jeszcze wyizoluję sobie te obiekty i przerenderuję kawałek, żebyś też zobaczyła, jak to wygląda tutaj, jak ten materiał działa w tej scenie. No i widzimy, że te liście są tutaj troszeczkę wygięte i one właśnie mają ten materiał i teraz właśnie je użyjemy do tego, żeby te liście sobie rozstawić po tym naszym trawniku. I żeby teraz to zrobić, musimy wejść w tą zakładkę, wybrać Chaos, kliknąć w Chaos Scatter, stworzyć tą ikonę. No i na razie to tyle. Musimy teraz zaznaczyć ten obiekt, wejść w ustawienia. No i w tym miejscu musimy sobie zaznaczyć miejsce, na którym ma się rozkładać nasz obiekt, czyli nasze liście. I w tym miejscu klikam sobie po prostu w ten teren tutaj. To pierwsza taka rzecz, którą muszę zrobić. Odklikuję sobie tego plusa, żeby już żadnych elementów nie zaznaczać jako elementy, na których będziemy rozsiewać, tylko teraz musimy wybrać sobie modele, w które będziemy rozsiewać. Więc przybliżam się do moich liści i klikam sobie plusik i zaznaczam sobie te liście, które mam tutaj. To jest jedna rzecz. No i wejdziemy sobie teraz w naszą zakładkę. I teraz, zanim jeszcze zacznę renderować ten scatter, wrzucę sobie do warstwy scatter nowy, którą przygotowałem wcześniej po to, żeby całą scenę mieć po prostu uporządkowaną. Warto nad tym panować, to jest bardzo przydatne w czasie pracy. No i tutaj już odpalimy sobie render. On wyglądał przed chwilą tak, a za chwilę będzie wyglądać w taki sposób. Ok, i zobaczymy sobie, co się tutaj stało na naszym trawniku. I na razie widzimy, że nic. To dlatego, że po prostu mamy jeszcze źle ten scatter ustawiony. I żeby troszeczkę łatwiej mi się teraz pracowało, ja zaznaczę sobie ten plane, na którym rozstawiłem te liście. To jedna taka rzecz. Następnie włączę sobie wszystkie scattery z trawą i włączę sobie scatter nowy, czyli warstwę, na której mam liście. Dzięki teraz temu wszystkiemu będziemy mogli pracować przez chwilę tylko jakby na naszym trawniku. Dobra, więc już się nam renderuje nasz materiał, wyłączę jeszcze region, żeby było w całości widać, co tutaj się dzieje. No i przejdziemy sobie teraz w zakładkę Modify, żeby odpalić ustawienia tego scattera. No i teraz tak, wejdziemy sobie w zakładkę Transformation, bo tutaj ona będzie teraz bardzo ważna, żeby poprawnie te liście się wyświetlały. Przede wszystkim problem jest teraz taki, że te liście są przyklejone do naszego plane'a. One powinny być troszeczkę wyżej nad naszym trawnikiem, więc musimy sobie przede wszystkim zmienić opcję Translation w osi Z. I tutaj możemy wpisać sobie od 5 do 5 cm i zobaczyć, czy te liście się pojawią. Tutaj już jeden liść się pojawił, tu drugi liść, też za chwilę zwiększymy ich ilość. To spowoduje, że właśnie te liście będą ustawiać się w losowej pozycji od 5 do 100 cm. Jeszcze zanim zaczniemy pracować nad tymi liśćmi, to faktycznie zwiększę ich ilość i żeby to zrobić, wejdę sobie w opcję Surface Scattering i tutaj zwiększę ilość do 100 tysięcy, do 10 tysięcy. Już widzimy, że tych liści pojawia się tutaj więcej, może jeszcze troszeczkę więcej, 25 tysięcy, zobaczymy sobie, jak tutaj to będzie wyglądać. Chcę stworzyć odpowiednią ilość, ale żeby nie przesadzić, więc ok, mamy coś takiego w porządku i teraz musimy też jeszcze popracować sobie nad tą opcją, nad tym parametrem translation i wpiszemy sobie z powrotem 5 na 5, żeby widzieć, jak one są przyklejone do trawnika. Ok, i teraz całkiem fajnie to wygląda. Moglibyśmy sobie na przykład ustawić 3 do 5, tak jak teraz, i niektóre liście teraz będą bardziej zagłębione, a niektóre będą właśnie już wychodzić ponad poziom trawy, tak jak właśnie to jest tutaj widoczne. Więc możemy sobie jeszcze ewentualnie zwiększyć tą liczbę liści do 45 tysięcy, zobaczymy, jak to wygląda. No z tymi wizualizacjami jest tak, że zawsze trzeba eksperymentować i poszukiwać właśnie odpowiedniej wartości, więc widzimy, że teraz jeszcze jest ich więcej. Dla mnie to jest troszeczkę teraz za dużo, bo chciałbym Ci jeszcze jedną opcję pokazać za chwilkę, więc ustawię sobie tutaj 35 tysięcy i jeszcze możemy jeden parametr zmienić w razie gdybyśmy mieli z tym problem na naszej wizytce. Możemy zmienić parametr skali, więc możemy te liście też zmniejszyć, na przykład, żeby one były od 50% swojej wartości, swojej wielkości, czyli one będą teraz gdzieś losowo mniejsze, ale mogą też być większe, więc mogę tutaj ustawić na przykład 200%, czyli one będą od swojej głównej wartości albo dwa razy mniejsze, albo dwa razy większe. To te 200% to chyba jest troszeczkę przesada, więc stawię tutaj na przykład 150. Ok, i to wygląda już fajniej, one faktycznie teraz wyglądają na zróżnicowane. Żeby może jeszcze za bardzo nie przesadzać z tą wielkością, mogę ustawić sobie tutaj na przykład 75, 125 i to jest taki optymalny parametr do tego, żeby ta wielkość też nie była taka przesadzista. Musimy też pamiętać o takich mikrodetalach, które powodują, że ta wizka potem jest też realistyczniejsza. Więc w taki sposób możemy ustawić sobie taki główny scatter, taki właśnie, który będzie wszędzie, na całym trawniku. Ale chciałbym teraz zrobić taki efekt, który będzie tylko widoczny w jakichś miejscach. Chciałbym, żeby stworzyć taką plamę liści na przykład pod drzewem, że w tym miejscu pod drzewem spadło ich więcej i ja chciałbym zagęścić te liście w tym miejscu. Więc możemy też to zrobić w scatterze za pomocą Corona Distance i za pomocą polilinii. Więc teraz tak, w nasz Chaos Scatter klikam sobie prawym, wybieram Clone, Copy i tworzę Chaos Scatter. Następnie przejdę sobie obok tutaj i przeniosę sobie obok. No i teraz muszę sobie narysować linię, taką zamkniętą linię, więc wejdę sobie w widok z góry, wyłączę tą izolację, żebyśmy wszystkie elementy tutaj w scenie widzieli. I teraz tak, tutaj w tym miejscu wiem, że mam drzewo, spoko, więc teraz wybiorę sobie linię Narysuję sobie w tym miejscu taki placek okrągły w taki sposób. Ok, na przykład taki jeden. I na razie to wszystko. Musimy wrócić do naszego Chaos Scattera i też teraz jeszcze, zanim przejdziemy do pracy na naszej głównej scenie, zrobimy to na izolowanych obiektach, żebyś też widział dokładnie, co tutaj się dzieje. Więc z powrotem izoluję sobie wszystko. Dodam sobie trawę, którą jeszcze tutaj mam. I włączę słońce, które mi się też przez przypadek teraz wyłączyło przy izolacji. No dobrze, i teraz musimy zająć się tym scatterem i teraz tak. Przede wszystkim wejdziemy sobie w ten widok z góry i klikniemy sobie w tą linię, którą tu stworzyliśmy. Zaznaczę wszystkie werteksy i mogę zmienić tutaj na opcję Smooth te werteksy. To będzie po prostu wygodniejsze. Jeśli będziemy chcieć dokładnie, to możemy ustawić sobie Bezier Corner i teraz te beziery po prostu tutaj sobie modyfikować za pomocą opcji Rotate albo Move, albo skali. Generalnie to będzie spoko, jeśli będziemy musieli naprawdę dopracować ten obszar, na którym te liście będą leżeć, ale to raczej nie będzie konieczne. Zostawiamy przy Smooth. Gdzieś sobie tutaj jeszcze ponaciągamy te elementy w taki sposób. Powiedzmy, że to będzie nasz placek z trawą jeden. Z shiftem przeciągnę sobie jeszcze ten obszar w tą stronę tutaj, na pierwszy plan, mniej więcej w te miejsce. To nieważne też, w jakim miejscu ta linia jest, ona może być wyżej, niżej, to będzie tylko zaznaczać w miejsce, w którym ten scatter ma się pojawić. No i teraz tak, scrollem jedziemy sobie do góry, Surface odklikujemy, Transformation odklikujemy i wybieramy sobie teraz opcję Areas. I wybieramy sobie teraz plusik w zakładce Spline Includes i wybieramy tą linię. I to spowodowało teraz, jak można zauważyć, że tych liści w tym miejscu pojawiło się więcej. Więc klikam Escape i zobaczymy, jak to wygląda na naszym renderze na początek. Musimy sobie jeszcze troszeczkę w Surface Scattering zwiększyć parametr w ilość tych liści, więc teraz możemy na przykład dodać parę zer, potestować sobie, ile tych liści tutaj jest potrzebne, żeby to się fajnie wyświetlało. Ok, widzimy, że się zaczyna to powiększać. Może jeszcze musimy dodać 0. Ok, i wygląda to już w taki sposób, więc widzimy, że jest ich tutaj bardzo dużo. Możemy też wejść teraz z powrotem w opcję Transformation i na przykład tutaj zróżnicować te liście, że one będą troszeczkę bardziej wyniesione, czyli na przykład ustawić ten parametr od 5 do 7 cm, żeby wiadomo, była lekka różnica względem tego głównego scattera. No i widzimy, że tych liści jest tutaj całkiem sporo. Zmienimy sobie też skalę na przykład na 100 na 100, żeby one w ogóle inaczej się odznaczały swoją formą i zostawimy przy czymś takim. I teraz jeszcze jednym fajnym narzędziem, które chciałbym Ci w tym wszystkim pokazać, jest możliwość użycia distance, Corona Distance. Z tego względu, że dzięki Corona Distance będziemy mogli teraz modyfikować sobie tą krawędź, bo teraz jest tak, że jak się przyjrzymy na tej wizualizacji tym liściom, włączymy sobie render i zobaczymy sobie z perspektywy, jak to wygląda.
Przejdziemy sobie tutaj do perspektywy i OK. I zwróć uwagę teraz, że tutaj te liście układają się w taki sposób, że tam dokładnie gdzie jest ta krawędź, tam po prostu jest ślad i to nie wygląda za bardzo realistycznie, nie? Zmodyfikujemy sobie też odrobinę tutaj ten kształt na taki bardziej obły. O, w tą stronę. I skala w dół. No to widzimy, że no nie wygląda to <laughs> zachęcająco, albo wygląda to tak, jakby ktoś zagrabił te liście w jedno miejsce. To też może być efekt, ale naprawmy to, zróbmy to, żeby to wyglądało bardziej realistycznie. Więc teraz odpalimy sobie Slate Material Editor i w tym slate'cie klikniemy sobie prawym Maps, wybierzemy sobie Corona Distance. I teraz to Corona Distance, które stworzyłem, będziemy musieli załadować do odpowiedniego slotu w naszym scatterze. Czyli zaznaczam sobie scatter teraz, klikając lewym przyciskiem myszy. Wybieram sobie opcję Surface Scattering i do tej opcji Surface Scattering w miejscu map wczytuję sobie tą mapę Corona Distance w taki sposób i tutaj też wybieram Instance, OK. I to jest pierwszy krok. W następnym kroku muszę złapać sobie tą linię, którą zrobiłem wcześniej i dodać tutaj plusik, żeby ta linia załadowała się w naszym Corona Distance. To będzie bardzo ważne, żeby to zadziałało. I już widzimy pewien efekt, coś się stało, ale za chwilę zobaczymy co. Jeszcze się troszeczkę przybliżymy do tego miejsca z tymi liśćmi i zobaczymy, co tutaj się teraz będzie działo. Przy Distance Fair, gdy ustawimy sobie na 0, zwróć uwagę teraz na to, że nasze liście, że ten obszar, na których rozkładają się te liście, jest właśnie taki równomierny. I Distance Fair pozwoli nam modyfikować sobie ten kształt. To znaczy teraz dzięki temu te krawędzie będą po prostu bardziej takie przerzedzone. Więc jeśli tu ustawię sobie na przykład teraz 200, żeby mocno to zrobić, to zobaczymy, że tych liści właśnie zrobiło się na bokach mniej, a w środku jest ich więcej. A za pomocą distance near można robić taki jakby offset, czyli na przykład jeszcze zciaśnić ten obszar, w którym są, o 50 cm. W tym przypadku tutaj, tak jak wpisałem też 50. Więc teraz będziemy mogli sobie te miejsca modyfikować za pomocą właśnie jeszcze Corona Distance. Jest to świetna technika, żeby właśnie tworzyć takie przerzedzone pola, ale bardziej zagęszczone z tymi liśćmi. I teraz wchodzimy we Frame Buffer, klikamy Start IR i zobaczymy nasz efekt. Ok, i widzimy, że na pierwszym planie tutaj bardzo fajnie to wychodzi. Tutaj jest tych liści troszeczkę za dużo, więc to jeszcze zmodyfikujemy. Klikam Stop. Zaznaczam sobie naszą linię i po prostu troszeczkę przesunę sobie w to miejsce, żeby nie było tak gęsto. Może tak.
I jeszcze wejdę sobie w ten scatter i zmniejszę troszeczkę ilość liści, tu na przykład o 1,0 i zobaczymy na renderze, jak to teraz będzie wyglądać. No bo faktycznie w tym momencie ta prawa <laughs> strona jest taka, no dużo wygląda, nieładnie to wygląda, więc musimy się jeszcze troszeczkę pobawić. Te pierwsze plany, tak jak wspominałem, już fajnie wyglądają, tylko jeszcze troszeczkę to miejsce i myślę, że będziemy kończyć naszą produkcję renderu. Ok, naszych liści teraz jest znowu za mało, więc po prostu tą liczbę zmienię na 5, z 1 na 5. Złapię sobie jeszcze region. Ok, i jeszcze na moje oko zmniejszyłbym sobie troszeczkę skalę tych liści. Jednak chciałbym, żeby w tym miejscu one były drobniejsze, więc od 50 na przykład do 80%. Dobrze, jest świetnie, właśnie w taki sposób możemy stworzyć liście na naszej wizualizacji. Ja osobiście nie wyobrażam sobie pracy bez scattera. Generalnie jest to super narzędzie, które pozwoli ci rozsiać drzewa, liście, ławki, słupki przy drodze, auta, co jeszcze ciekawego, łodzie, może jakieś budynki, które wymodelowaliśmy w tle. Generalnie naprawdę wiele rzeczy, które po prostu można proceduralnie rozłożyć, możemy właśnie rozłożyć za pomocą Chaos Scattera. Więc jeśli chcesz tworzyć takie wizualizacje jak te widoczne tutaj, zapraszam Cię na nasze szkolenie. Możesz też śledzić postępy naszych studentów na naszym Instagramie, no i zapraszam Cię do obserwowania naszego kanału na YouTubie. Do zobaczenia kolejnym razem. Cześć!